Cześć, tutaj Shiradai i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak stworzyć GUI, które będzie Wam pokazywało na przykład ilość Waszych coinów, prawda? Lub coś podobnego. Na samym początku stwórzmy sobie leader stats, w którym będą przechowane nasze wartości. Proszę bardzo. I teraz musimy, na samym początku musimy zlokalizować gracza. Game.players, players miało być, halo, przepraszam, co to ma być? Players.player added, dwukropek connect function player. Proszę bardzo, mamy zlokalizowanego gracza i teraz musimy stworzyć coś, znaczy nie do końca to lokalizuje od razu gracza. Gracz musi wejść do gry, żeby zostać zlokalizowanym. Stwórzmy sobie tabelę statystyk. Stats równa się instance.new i folder, bo w tym folderze będą przechowywane nasze wartości. Stats.name równa się leader stats. Kurde. Leader. No. I ustawiliśmy teraz jego name na leader stats, ponieważ potrzebujemy, jak będziemy go kiedykolwiek lokalizować, prawda? To musi mieć nazwę jakąś tam wymyśloną przez nas. Nie może po prostu się nazywać folder, bo jeśli stworzymy na przykład kilka takich skryptów lub stworzymy kilka folderów, to będą nam się mieszać i nie będzie działało. Ustawmy też jego rodzica. Stats, stats, dziękuję, kropka parent równa się player. Jego rodzicem jest player, to znaczy gracz, ponieważ musi być do czegoś przypisane, a to właśnie gracz będzie otrzymywał jego wartości, które będą się później zapisywać, które będą wam wyświetlane i będzie wszystko działało. I teraz stwórzmy może jakąś wartość, prawda? Local, powiedzmy coins. Coin, może być coin, coins, cokolwiek chcecie. Równa się instance kropka new. Tutaj wpisujemy int value. Dlaczego? Ponieważ int jest wartością liczbową. Możemy też sprawdzić, czy nie ma na przykład float. Jest float, ale najlepiej używać wartości intowych, bo to jest najbardziej podstawowa w sumie wartość tutaj. I teraz ustawmy jego name'a. Coins.name równa się coins. Kolejną rzeczą możemy określić jego wartość, ile chcemy, żeby był tych coinów od razu przy graczu, jak tylko startuje gra. Możemy sobie coins.value, o i widzicie, od razu nam podpowiada. Bo teraz Roblox ma coś takiego, że pozwala nam po prostu zobaczyć coś, co możemy chcieć napisać, nie? Że od razu nam podpowiadał. Teoretycznie przyda mi się to zaraz od razu, proszę, widzicie, już mam gotowe. Możemy ustawić jego na przykład wartość na 100.
Coins.parent.stats. Ustawiamy parenta tego int value jako ten folder, żeby w nim się tworzył. I teraz wam pokażę, jak to działa. Mamy gracza, w którym jest leaderstats, bo stworzyliśmy ten folder w tym miejscu. Mamy w nim int value i jest nim coins, którego stworzyliśmy tu. Zmieniliśmy jego nazwę na coins, która jest nazwany coins. Zmieniliśmy jego wartość, która jest 100. Daliśmy mu parenta, w którym jest leaderstats. I teraz został stworzony tutaj. Mamy coins dodane do naszej tabeli statystyk. Możemy też stworzyć gems i tak whatever, whatever you want. Stwórzmy sobie na przykład gems. Proszę bardzo. Sobie pozmieniajmy tutaj i tutaj. Ustawmy też na 100, bo ale to nie ma znaczenia. Wystarczy zmienić kilka rzeczy i mamy teraz gemy. Proszę. Już mamy dwie rzeczy w naszej tabeli. <clears throat> No. Teraz, żeby stworzyć potrzebny nam GUI, klikamy w Starter GUI. Klikamy Screen GUI, bo jest nam potrzebny. Możemy sobie go nazwać jako Coin GUI albo jak tylko chcecie. Używamy do tego frame'a, bo na nim będzie się znajdowało przecież. Tworzymy sobie tutaj, tam jaką wielkość potrzebujecie, możecie sobie dowolną dać. Dajmy sobie do niego UI corner, żeby go zaokrąglić, żeby wyglądał jakoś w porządku, tak wiecie. Tak naprawdę, naprawdę już spoko. Dajmy jakąś szaloną wartość, taką 18, nie. Dajmy sobie może 30, żeby był zaokrąglony tak mocno. O, coś takiego, a możemy nawet dać 1 po prostu. I tu już nam bardzo ładnie zaokrągliło. Skoro już mamy bardzo ładnie zaokrąglone, możemy sobie zmienić jego kolorystykę, jak tylko chcemy. Myślę, że czarny kolor będzie w porządku. Proszę bardzo. A zanim, albo taki szary troszeczkę bardziej. Proszę bardzo. A zanim po prostu stworzę sobie kolejny frame. Proszę bardzo, tutaj go wrzucę, który będzie po prostu lekko powiększony. No, na samym początku może zmienię jego kolor na żółty. Żółty, o taki żółciutki. O, coś takiego. Zmienimy jego z-index, tego z-index. Z-index to jest wyświetlanie się, wartość wyświetlania. Znaczy, jakby to powiedzieć profesjonalnie i ładnie. Z-index to jest jakby jego ranga, nie? Im wyższą ma liczbę, to ma wyższą rangę. Dajmy tu 2 i teraz będzie czarny frame wyżej. Proszę bardzo. Ten frame teraz chcemy sobie ustawić, żeby był lekko zwiększony i żeby działał jako jego lekkie tło takie, wiecie. Możemy sobie zrobić coś takiego. Doda nam tutaj. Proszę. Doda nam tutaj.
Proszę. No, ale dalej to brzydko wygląda. Dajmy sobie jeszcze tutaj. I dajmy sobie tutaj. Ok. Już coś mamy, nie? Przesuńmy je lekko i poprawmy je bardziej, żeby wyglądały bardziej estetycznie. Wydaje mi się, że troszeczkę za bardzo tutaj przyciągnięty jest. O, właśnie. Wygląda już, kurczę. O, troszeczkę bardziej estetycznie to wygląda. Może być nierówno, ale ja nie patrzę teraz, żeby było równo, tylko żeby wam pokazać. Skoro mamy już nasze frame'y, które są tutaj, dajemy sobie do tego tekst, który będzie wyświetlał, ile macie coinów, prawda? Text label. Skoro macie text label, zmieńmy jego z index na 3. Po co to ma być tak zrobione, skoro możemy tu wrzucić frame? Proszę bardzo. Tekst mamy już w frame'ie i jest ładny. Zmieńmy jego transparentność na 1, żeby nie widać było jego tła, które jest no po prostu nam niepotrzebne, prawda? Zmieńmy jego kolor na biały tekst, żeby widać go było na tym tle. Możemy sobie teraz go ustawić na żółty albo jakkolwiek chcemy. Możemy też zmienić sobie jego wygląd. Ja używam zazwyczaj tego. Jest bardzo, bardzo w porządku jest w sumie. Mamy label, prawda? Skoro mamy label, możemy sobie ustawić po prostu NA albo nic nie wpisywać. Nie tutaj, widzowie, przepraszam was, błąd popełniłem rzeczowy. Label. I tutaj zmienić jego nazwę na NA. Bo zazwyczaj takich wartości się stosuje. Ale jeśli nie chcecie, możecie nic nie wpisywać, nie przeszkadza to. Możemy sobie zmienić nazwę jego albo cokolwiek tam chcemy. Możemy sobie zmienić wszystko. Całe to GUI możemy też wyrzucić i zmienić całkowicie. Albo zmienić troszeczkę kolor tego GUI na takie bardziej lekko pomarańczowy. Wydaje mi się, że taki pomarańczowy troszeczkę bardziej by mi pasował. O, wygląda troszeczkę lepiej. Niedużo, ale zawsze coś. Według mnie. Ktoś inny może sobie inaczej to zrobić. Mi to nie przeszkadza. To jest, nie wiem, podstawowe, żeby wam pokazać. Ale żeby wyświetlić teraz waszą ilość coinów, klikacie local script i teraz musicie dać pętlę, która będzie wyświetlała cały czas coraz to nowszą wartość, prawda? While. Dajcie white, do i the end. I teraz musimy zlokalizować gracza. Dlaczego? Ponieważ to w graczu właśnie znajduje się nasza potrzebna wartość coinów. Local player Myślę, że źle napisałem. <laughs> Równa się game game.players.localplayer i mamy właśnie zlokalizowanego lokalnego gracza. Kolejną rzeczą jest zlokalizowanie leader stats. Local leader stats równa się game, nie, wróć, player.leader stats. Kolejną rzeczą jest zlokalizowanie naszego coina. Local coin równa się leaderstats.coins. Mamy zlokalizowane nasze coiny. Skoro to wszystko mamy zlokalizowane, teraz potrzebujemy cały czas zmieniać jakby tekst w tym text label, prawda? A skoro tego potrzebujemy, możemy sobie zrobić coś takiego. Script.parent.text równa się, no i wpisujemy tutaj teraz tak. Na przykład coś takiego, klik, dwukropek możemy dać, możemy wpisać wszystko, bo to jest tekst i później musimy dać nasze coiny. Ale, dobra, wpiszmy coiny. Coin.value i nie działa. Wyświetla się błąd. Dlaczego? Dajemy kropkę. Nie działa. Dlaczego? Ponieważ nie wiem do końca, jak to działa. Znaczy, wiem, jak to działa, ale nie wiem, jak to powiedzieć, więc dlatego wpisuję się tutaj dwie kropki. I teraz działa bez problemu. Będzie się wyświetlał coin value. Proszę Was bardzo. Klik. Czemu jest klik? Nie wpisałem tam coin? Nie wpisałem, dobra, mam, no widzowie, przepraszam was. Nie wiem, coś dziwnego się stało w mojej głowie. Miałem w głowie klik, a nie coins. Dobra, mamy coinsy, nie? I jak sprawdzić, czy to na pewno działa? Możemy sobie stworzyć tutaj coś takiego, co będzie dodawało nam coiny. Add coin. Albo jak tylko chcecie. Możecie nazwać nawet XYZ, czy tam co tylko zechcecie. Żeby to szybko zrobić, po prostu sobie skopiujmy to i użyjmy tego. Skoro już mamy to, to zlokalizujmy sobie znowu leader stats. Local leader stats. Kurde. Wpiszmy sobie po prostu stat. Będzie szybciej, równa się player dwukropek wait for child leader. Dlaczego wpisałem to, a nie kropkę? Otóż ta funkcja za każdym razem, jak gracz wejdzie do gry, aktywuje się. Sprawdza, czy gracz istnieje, a to chwilę potrzebuje na wyrenderowanie tego wszystkiego. Dlatego jakbym dał kropkę, to by wyświetlało błąd, że nie istnieje coś takiego jak leader stats w graczu. Dlatego dajemy wait for child, czyli czekamy na dziecko, aż się stworzy.
I skoro mamy już to, wpisujemy sobie local coin równa się stat kropka coins i mamy teraz zlokalizowane nasze coiny. I teraz chcemy stworzyć pętlę, która będzie nam dawała cały czas nasze coiny, żeby sprawdzić, czy działa oczywiście. Dajmy sobie coin kropka value, czyli jego wartość. Dajmy sobie plus równa się 1. I teraz będzie nam dawało cały czas jego wartość. Daliśmy sobie też waita, żeby to, wiecie, nie było tak, że 1, 1, 1, 1, tylko że musi odczekać tą sekundę i wtedy aktywuje się od nowa. Znaczy aktywuje się i tak od nowa, ale musi poczekać, żeby dodać. Widzicie? Daje nam plus 1. I tutaj mamy to samo. Też plus 1. Jakbym usunął tego waita, to by było coś bardzo złego. Otóż dodaje nam coś takiego. A my tego nie potrzebujemy, bo to wygląda, ani nie wygląda elegancko, ani nic. Otóż daliśmy sobie tutaj wait i dodaje nam po jednym coinie. Myślę, że to na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli się komuś przydało, to możecie zostawić łapkę w górę, napisać w komentarzu, czy wam się przydało, czy coś nowego się nauczyliście, ale raczej wątpię, bo to takie podstawy są. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Siema!